Ciągnij to. To za chwilkę, dobra? Tu masz dziadka?
Tak, znajdujemy się w takim charakterystycznym miejscu właśnie, po którym można rozpoznać, że jesteśmy właśnie w schronie przeciwlotniczym. To jest właśnie taka wklęsła, prawda, ściana. To jest tak zwana ściana przeciwwybuchowa, prawda? Ona miała jakby skupiać właśnie tutaj w środku tą falę uderzeniową powstałą w wyniku wybuchu, prawda? No gdyż fala uderzeniowa ma tendencję do odbijania się od powierzchni, prawda, takich mocniejszych. No gdyby tutaj taka była ściana zwykła, prosta, no to ta fala uderzeniowa by się, prawda, rozbiła, rozprzestrzeniła we wszystkie tutaj strony, we wszystkie korytarze, a nie o to tutaj właśnie chodziło. No, a właśnie w przypadku takiej ściany, prawda, takiej właśnie wklęsłej, no to ten impet tego wybuchu właśnie się kumulował tutaj w środku, w wyniku czego no te korytarze były względnie bezpieczne, prawda, nie było tu już żadnego zagrożenia dla ludzi tutaj przebywających. Dobrze, tam sobie przejdziemy w dół.
No, trzymaj tak. No, kieszonkę masz, tak? No to nie wyciągaj. Potem sobie piłki.
Tak, tutaj proszę spojrzeć w dół, znajduje się taka siekierka, prawda, właśnie czasem okupacji. Ona jest wkomponowana w ten beton. No, być może znalazła się tutaj przypadkowo, no ale z tego względu, że dosyć płytko w tym betonie się znajduje, prawda. No i z uwagi na fakt, iż no, ludzie, którzy tutaj pracowali, którzy tutaj właśnie budowali ten schron przeciwlotniczy, no to byli robotnicy przymusowi, prawda, Polacy żydowskiego pochodzenia. No i właśnie tutaj żołnierze Wehrmachtu nad nimi, prawda, sprawowali pieczę. No to wiadomo, mogli taką siekierkę jako na przykład potencjalną broń, prawda, sobie ukryć właśnie w tej ścianie, by w razie na przykład jakiegoś zagrożenia, prawda, czy na przykład próby ucieczki, można było tą cienką warstwę tego betonu rozkuć, prawda, i wydobyć tą siekierkę właśnie i użyć jej właśnie na przykład do obrony. Tutaj z kolei po drugiej stronie, przepraszam pana na chwilę, jest taki napis na ścianie, ja go podświetlę, właściwie litery, prawda, i litery wraz z datą. Tutaj to są najprawdopodobniej inicjały S, L, S, prawda, tutaj mamy L i data 1944, prawda, z tego względu, że tutaj zaraz obok znajduje się wartownia, prawda, więc być może jakiś znudzony wartownik, prawda, w świeżym betonie, jakimś ostrym przedmiotem, na przykład bagnetem, swoje inicjały wyrył wraz z datą, kiedy tego dokonał.
Stoja. Możemy takie naklejkę powiesić. No tam taka wisi, nie wolno dotykać.
Dobrze. My sobie przejdziemy dalej, żeby tam Państwo z tyłu też się mogli tutaj zobaczyć.
Tak, kibice nie tam nie? Bo jednostki zdecydowanie byli normalnie. No.
Widać to SL.
Tutaj z kolei mamy taką ciekawostkę bardziej geologiczną niż historyczną, prawda? To jest fragment tak zwanego uskoku będzińskiego. No i mamy to nieszczęście, że leżymy na styku płyt tektonicznych, prawda? Jak te płyty tektoniczne pracują, to tutaj powstają właśnie takie pęknięcia zwane uskokami, prawda? I takie jeszcze od tych uskoków takie pomniejsze też pęknięcia powstają, zwane tak zwane nitki. No i tutaj, prawda, zawsze coś musi prowokować te płyty tektoniczne tam do pracy, prawda? No tutaj wzgórze zamkowe akurat przez lata temu kopalnia generał Zawadzki, później zwana kopalnią Paryż, no prowadziła takie dosyć intensywne, prawda, prace wydobywcze, w wyniku czego właśnie doszło do takich pęknięć, prawda? No niektóre z nich potrafią sięgać od 150 do 180 metrów głębokości, więc one są naprawdę poważne. No i tutaj to całe wzgórze zamkowe jest, że tak powiem, puste w środku, prawda? Te domy, które się znajdują na tym wzgórzu, no to osiadają. Co jakiś czas właśnie zamek też cierpi z tego powodu. 3 lata temu arkady się zawaliły, no a teraz znowu postępują prace takie właśnie remontowe tego kościoła Świętej Trójcy, prawda? Bo tam zawsze coś popęka z tego kościoła, no właśnie teraz trzeba było znowu remontować. Może jest tutaj ten fragment tego skoku jest mało imponujący, ale tam jak przejdziemy sobie już później w stronę wyjścia, tam jest taki metalowy mostek, prawda? Tam ten uskok objawił się w takiej no bardziej efektownej postaci. A tymczasem zapraszam za mną.
Z zewnątrz nie wygląda aż na taki tutaj. No, jak już przyjeżdżasz 100 razy koło tego, nawet nie wiedziałem, że to jest takie coś. Takie inne chyba, co? No. No bo już też inne. Jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch, tak?
Tak.
Dobrze. Proszę Państwa, w tym momencie przeszliśmy jakby na drugą stronę wzgórza zamkowego, prawda? Tam jest takie wyjście, prawda? Właśnie ono jest od strony ulicy Podzamcze. Ona jest na razie zamknięta, ta aranżacja zostanie tutaj zainstalowana cała, to je dopiero otworzymy. No tutaj po lewej stronie, można powiedzieć, znajduje się cmentarz żydowski Kirkut, tam dalej po prawo właśnie cmentarz katolicki. Ale najważniejszą rzecz, jaką chciałem tutaj Państwu pokazać, przepraszam Pana na chwilę, to właśnie Państwo zauważyliście, takie wąskie przejście tutaj jest, prawda, przez właśnie z powodu tych dwóch takich grubych betonowych ścian. Jedna jest tu, druga po przeciwnej stronie naprzeciwko się znajduje. To są tak zwane śluzy przeciwwybuchowe. Ich zadaniem też było, prawda, tłumienie tej fali uderzeniowej, prawda, część tej fali się odbijała, zatrzymywała na takiej właśnie ścianie, a druga, prawda, to zostało z tej fali po uderzeniu w tą ścianę, zatrzymywała się na tej ścianie właśnie bliźniaczej. No i takie wąskie przejście też miało zastosowanie strategiczne w przypadku wtargnięcia przeciwnika, wroga. No, ten przeciwnik musiał pojedynczo tutaj przechodzić, prawda, no w wyniku czego wystarczyło po drugiej stronie ustawić jakąś małą załogę z karabinem maszynowym i przeciwnik pojedynczo podchodził praktycznie pod lufę, więc łatwiej było takiego przejścia, zawsze było łatwiej było bronić. Dobrze, zapraszam, będziemy powoli wychodzić.
Jak wyłączę światło, to ciężko będzie, nie? Niemiec teraz siedzieć tu pół, nie wiem, pół miesiąca będzie się No. Jak te naloty były, to pół miesiąca by siedzieć. Zabawić zawsze.
Dobrze, i tak proszę Państwa, tutaj Państwo na pewno już zauważyli to solidne takie pęknięcie. No tutaj ten uskok się objawił, prawda, właśnie w takiej już konkretnej postaci, prawda. No proszę, bo jak gaz tam spadnie na dół, to ja będę musiał schodzić. A nie chcę. No i proszę Państwa, ten uskok co jakiś czas się poszerza. Przez ostatnie 5 lat poszerzył się od 2,5 do 3 cm, czyli co jakiś czas to postępuje, prawda? No, my żyjemy w klimacie, jakim żyjemy, jakbyśmy mieli tutaj trzęsienia ziemi w Polsce, no to takie trzęsienie ziemi by trafiło na ten uskok, no to tutaj nasze miasto Będzin no, znalazło się, prawda, pod ziemią, tak?
Sorry. Jaki klimat.
Już praktycznie przestało istnieć. Dobrze, i proszę powoli sobie tutaj przechodzić, można powoli się zajrzeć.
Tutaj po prawej taka wartownia większa trochę.
Taka, nie? Taka dziura.
To małe właśnie jedna z większa drzwiami.
No.
Tu być może była taka zbiorcza, prawda, wartownia, skąd tych wartowników odsyłano tutaj na patrole po tym stronie przeciwlotniczych, więc proszę sobie obejrzeć.
Pan tam kopał.
A tutaj mamy wyjście już.
To jest trochę mniej dobre wyjdzie. No bo coś zrobimy, to będzie tak. No tam światło jest, tam jest.
Komora, sypialnia. Księga pamiątkowa, bardzo dobrze. Dobrze.
Tak, tam jest też taka pieczątka pamiątkowa. Właśnie z wizerunkiem wzgórza zamkowego.
No tak, Niemcy katalogowali.
Pan wszystko nagrywał, tak?
No. No.
Na YouTube będzie.
Technika, nie?
<laughs>